Co by było, gdyby okazało się, że cały system prawny, na którym opiera się państwo, jest nieważny? To nie jest pomysł na film, a bardzo realna propozycja, której dzisiaj się przyjrzymy. Propozycja, która rzuca wyzwanie samym fundamentom współczesnej Polski. No właśnie. To pytanie, które może wydawać się czysto teoretyczne, dla pewnej grupy jest punktem wyjścia. Twierdzą oni, że dokładnie taka sytuacja ma miejsce w Polsce. Zobaczmy więc, jak budują swoją argumentację. I od razu, żeby nie było wątpliwości, wchodzimy z grubej rury. Słowa, które tu padają, są naprawdę mocne. Sędziowie to oszuści, którzy dokonali zamachu. To nie jest język zwykłej debaty politycznej, to język, który od razu pokazuje nam, jak wysoka jest stawka w tej grze. Okej, żeby się w tym wszystkim nie pogubić, mamy prosty plan. Przejdziemy przez to krok po kroku. Najpierw zobaczymy, na czym polega to fundamentalne wyzwanie. Potem wgryziemy się w argumenty konstytucyjne, sprawdzimy, które instytucje są na celowniku i jaka jest dla nich alternatywa. A na koniec, co to wszystko oznacza w praktyce.
No dobrze, to zacznijmy od samego początku. Co jest tak naprawdę rdzeniem, tą jedną główną ideą, która leży u podstaw tego wszystkiego?
No więc sedno sprawy jest tyleż proste, co, powiedzmy sobie szczerze, wstrząsające. Otóż według autorów tych materiałów jedynym w pełni legalnym aktem prawnym w Polsce jest Konstytucja z 1997 roku. Wszystko inne, ustawy, wyroki, rozporządzenia, cała działalność państwa po tej dacie jest po prostu nieważne.
No dobrze, ale jak w ogóle można dojść do tak radykalnego wniosku? Skąd to się bierze? Okazuje się, że wszystko sprowadza się do bardzo, ale to bardzo specyficznej interpretacji samej konstytucji. Zanurkujmy w te argumenty.
Kluczem do wszystkiego jest słynny artykuł 4 Konstytucji, mówiący, że władza zwierzchnia należy do narodu. I teraz rozumowanie jest takie. Skoro my, jako naród, nigdy w żadnym referendum nie powiedzieliśmy wprost, dobra, Sejmie, Senacie, przekazujemy wam władzę, to znaczy, że oni tej władzy nie mają. A co za tym idzie, wszystkie instytucje demokracji przedstawicielskiej działają nielegalnie. Władza musi być sprawowana bezpośrednio.
Spójrzmy teraz na to. To jest według analizowanych dokumentów jedyny prawidłowy, konstytucyjny sposób tworzenia prawa w Polsce. Cztery kroki, z których żaden nie może być pominięty. Uchwalenie przez Sejm, potem obowiązkowe orzeczenie Trybunału, jego publikacja i dopiero na samym końcu podpis prezydenta. A zdaniem autorów, cóż, ten proces jest systematycznie łamany.
Czyli żeby to zebrać w całość, mamy tu jakby cztery główne zarzuty, cztery filary tej całej konstrukcji. Po pierwsze, sędziowie nie pochodzą z wyborów. Po drugie, ustawom brakuje orzeczeń Trybunału. Po trzecie, sam Trybunał działa w złym składzie. I po czwarte, duża część prawa opiera się na aktach jeszcze z czasów PR.
Okej, teoria teorią, ale jak to się przekłada na konkret? Które instytucje państwowe są według tej koncepcji nacenzurowane?
I tu mamy, można powiedzieć, przykład flagowy. Państwowa Inspekcja Sanitarna, czyli popularny Sanepid. W tych materiałach jest ona przedstawiana jako, no, książkowy przykład instytucji działającej totalnie poza prawem.
I tu mamy całą listę zarzutów. Zarzut numer 1. Ustawa, na której działa Sanepid, pochodzi jeszcze z 1985 roku i nigdy nie została podpisana przez prezydenta Rzeczypospolitej. Dalej, egzekwowanie dyrektyw unijnych, co według tej interpretacji nie ma podstaw w Konstytucji. Co więcej, Sanepid rzekomo wykonuje funkcje kontrolne, które należą do kogoś innego i na dodatek podlega ministrowi, który nie powinien mieć władzy w sprawach zdrowia. Każdy z tych punktów ma podważać legalność tej instytucji. A ten cytat świetnie pokazuje, do czego to wszystko zmierza w praktyce. Pomyślmy o karach, na przykład za brak szczepień. Narracja jest taka, że Sanepid, kierując sprawę do wojewody, uruchamia lawinę bezprawia, ponieważ cała procedura od początku do końca odbywa się poza sądem. Ale to nie koniec. Okazuje się, że na celowniku są też wojewodowie. Z jakiego powodu? Ano z tego samego. Nie są wybierani przez ludzi, tylko mianowani przez premiera. A to w świetle tej doktryny o władzy bezpośredniej narodu jest absolutnie niedopuszczalne.
No dobrze, skoro całe państwo jest rzekomo nielegalne, to co zamiast niego? No i tu dochodzimy do części propozytywnej, czyli projektu zupełnie nowego porządku zbudowanego od zera.
Sercem tego nowego systemu ma być coś, co nazywa się UCDK – Urząd Cywilnej i Demokratycznej Kontroli. Jego istnienie ma rzekomo wynikać wprost z konstytucji, a jego uprawnienia, cóż, praktycznie nieograniczone. Anulowanie ustaw, wyroków, umów międzynarodowych, w zasadzie wszystkiego. A jak zwykli obywatele mieliby w tym uczestniczyć? No więc, zapomnijmy o wyborach. Zamiast tego pojawia się figura pełnomocnika narodu polskiego, w skrócie PNP. Mechanizm jest prosty. Wystarczy, że ktoś zdobędzie pełnomocnictwo od co najmniej dwóch innych osób i już staje się takim pełnomocnikiem, częścią nowej władzy.
I z tych pojedynczych pełnomocników buduje się całą strukturę, taką piramidę władzy, ale od dołu do góry. Pełnomocnicy łączą się w rady gminne, te z kolei tworzą rady wojewódzkie, a na samym szczycie mamy Radę Krajową. Cała idea opiera się na tym, że to władza oddolna, bez jakiegokolwiek udziału partii politycznych.
Jakie byłyby tego konsekwencje? Krótko mówiąc, totalna rewolucja. Wszechmocny UCiDK, który może wszystko unieważnić, koniec z wyborami, w sądach orzekają obywatele pełnomocnicy, a nie zawodowi sędziowie. No i partie polityczne całkowicie wylatują z gry.
Okej, znamy już diagnozę i proponowane lekarstwo, ale co z tym fantem zrobić dzisiaj? Co autorzy tych materiałów proponują w praktyce?
Tu dochodzimy do bardzo konkretnych wezwań do działania.
I tu mamy sedno praktycznego wymiaru tej koncepcji. Z jednej strony mamy diagnozę, jesteśmy zmuszani do przestrzegania nielegalnych praw przez bezkarnych urzędników, z drugiej recepta, totalne obywatelskie nieposłuszeństwo, czyli aktywne ignorowanie władz, sądów i urzędów.
A co ma motywować do takiego działania? Obietnica, a może groźba przyszłych rozliczeń. Ten cytat to w zasadzie jasny komunikat dla wszystkich urzędników. Wasze dzisiejsze działania zostaną rozliczone. Będziecie musieli za nie zapłacić z własnej kieszeni, a co najważniejsze, nic się nie przedawni.
Jaka jest więc ta ostateczna, zalecana ścieżka? Po pierwsze, likwidacja obecnego systemu. Po drugie, wykasowanie z obiegu prawnego wszystkiego, co powstało po 1997 roku. Po trzecie, rozwiązanie partii politycznych. I wreszcie po czwarte, stop płaceniu podatków i przekazywaniu jakichkolwiek pieniędzy nielegalnym według tej koncepcji organizacjom. To jest po prostu totalny reset państwa.
I tak dochodzimy do końca z tym jednym fundamentalnym pytaniem, które zostaje w głowie. Bo jeśli kwestionujemy cały porządek prawny, na którym stoimy, to co właściwie pojawia się w jego miejscu? Co lub kto wypełnia tę próżnię?